Alarm pożarowy dla Monster Trucks! Czas na gorące wyzwanie! Będzie się działo! Oto szkoła ratownictwa przeciwpożarowego Five Alarm, gdzie najodważniejsze i najodważniejsi będą walczyć z ogniem przy pomocy zderzeń!
O tak! Wow!
Uderzeń! Będą musieli się przygotować i ze sobą współpracować,
O tak jest! Dojeżdżamy!
żeby pokonać szalejący ogień! Rywalizacja będzie gorąca, bo wszyscy chcą przejść ognisty trening i wygrać kolejne starcie! Komu wystarczy paliwa na cały kurs? Oto jest tor testowy! Droga do Pucharu Mistrza!
Pff, Szkoła Ratownictwa Przeciwpożarowego Five Alarm? Prawdziwy mistrz, czyli ja, nie potrzebuję żadnych korepetycji.
Nie, prawdziwy mistrz nigdy nie przestaje się doszkalać.
To miejsce jest okropne!
Tak, poza tym to ja najlepiej znam się na płomieniach.
Słuchajcie, a gdzie tak w ogóle jest Five Alarm?
Grzeje atmosferę! Iha! Woohoo! Właśnie dlatego trenujemy. Witajcie w Szkole Ratownictwa Przeciwpożarowego! Dzisiejsze zadanie jest bardzo proste. Ugasić maksymalną liczbę pożarów, wywracając ogniste cele. Zwycięża trak, któremu uda się przewrócić ich jak najwięcej.
Ideolo, proste!
Ale pamiętajcie, ogień jest nieprzewidywalny i groźny. Jeśli chcecie zostać prawdziwymi strażakami, musicie zachować zimną krew. Ogień, ogień, ogień!
Demo Derby! Najpierw z płomieniami zmierzy się Demo Derby! Ale hej, co jest?
O, już prawie, jeszcze trochę, jeszcze kawalątek i jesteśmy! Dzięki!
Z jakiegoś powodu przetransportowała tu potężny skokochron! Czy dzięki niemu przeskoczy swoich przeciwników?
Niech inni gaszą ogień tradycyjnie, ale ja zamierzam wszystkich zaskoczyć!
I dalej Hot Wheels!
Szybko jedź i w coś wiedź!
Startuje i odbija się od skokochronu! I ląduje w ogniu! Demo Derby brawurowo gasi pożary! Tylko popatrzcie, ależ gorąco!
I pogaszone!
Obejrzyjmy ten ekstra wyczyn jeszcze raz!
Interesujący manewr, technika i wykonanie na dobrym poziomie. Skokochron używamy jako drogi ewakuacyjnej dla osób uwięzionych w budynku, ale tutaj posłużył jako trampolina do skoku na płonące cele.
Co za imponujący wynik! dziesięć ugaszonych pożarów! To była perfekcyjna rozgrzewka! Ciekawe, czy kolejny trak ją pobije!
I co ty o tym myślisz? Okej, super, dobra, jedziemy z tym!
Co za niespodziewany zwrot akcji! Ci dwaj postanowili połączyć swoje siły wężem strażackim! Mega Rex oraz Bigfoot!
Co dwa traki to nie jeden!
Współpraca to kluczowa zasada w pracy strażaków, ale punkty przydzielimy wam pojedynczo.
Luzik, podwójna ekipa!
To podwójna siła!
Ej, kolego, widzisz to samo co ja?
Nielegalne zgromadzenie aut zaraz obok hydrantu!
Rozgońmy je!
Trzy, dwa, jeden! Dalej Hot Wheels! Niestety wąż tylko plącze im w głowach i w kołach! Wykorzystują zgnieciuchy jako dodatkową pomoc do walki z płomieniami! Przypomnijcie, żebym nie parkował obok hydrantu. Auć! Niestety taka współpraca nie zawsze popłaca, bo się chłopakom pomieszało z poplątaniem.
Panowie, koordynacja działań to podstawa, a wasza współpraca wymaga ćwiczeń.
Jedziemy w ogień na trzy cztery!
Ej, kolego, w drugą stronę!
Bigfoot i Megarex wspólnie ugasili dwa pożary, czyli po jednym na maskę. Czy Tiger Shark poradzi sobie lepiej? Tiger Shark!
Widzę, że jesteś podpięty i gotowy do skoku.
<laughs> Użyję strażackiego węża, żeby mieć dodatkową moc i zlikwidować szalejące płomienie!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels!
Bój się bójki!
Nasz groźny drapieżnik leci ku płomieniom wystrzelony hydrauliczną mocą. Ale wąż okazuje się o wiele za krótki. Tygrysku, wracasz do nas!
Niektóre pożary wymagają wielu prób, żeby je porządnie ugasić, ale taka taktyka jest niebanalna.
Nawet jeśli to nie jest podręcznikowa akcja, Tiger Shark gasi dziesięć pożarów i osiąga imponujący wynik.
A, ale za jaką cenę?
Tiger Shark i Demo Derby jadą koło w koło, mając po dziesięć punktów. To oznacza dogrywkę na torze wyścigowym turnieju Tytanów. Kto zjedzie pierwszy, wygrywa. Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Tiger Shark mija bramę! O nie! Krokodyl wyrzuca go za burtę! Tygrys niespodziewanie odpada z wyścigu! Demo Derby pędzi z drugiej strony! Wygrywa Demo Derby!
Tak jest! Woohoo! Co wy na to?
I to koniec pierwszego dnia w Szkole Ratownictwa Przeciwpożarowego Five Alarm! Obejrzeliśmy traki w strażackiej akcji! Co to były za emocje? A w blokach startowych czekają już trzy kolejne pojazdy i każdy z nich chce wygrać! Co się wydarzy w następnym odcinku? Pokonają ogień czy spalą swą szansę? I kto wywiezie stąd wygraną? Oglądajcie z nami tor testowy! Droga do Pucharu Mistrzów!
Oto drugi dzień w szkole ratownictwa przeciwpożarowego Five Alarm, gdzie ogień nigdy nie gaśnie. Rywalizacja jest gorąca, a kraksa goni kraksę. Dzielne monster trucki są gotowe podjąć każde ryzyko, by udowodnić, że rozszalały ogień nie jest im straszny. Mamy tu ogień, mamy zderzenia i najlepsze, najszybsze, ekscytujące wyzwania oraz Puchar Mistrza! Ej, zapowiada się fantastycznie! Uuu, panuje gorąca atmosfera! Oto jest tor testowy Droga do Pucharu Mistrza! Już cztery traki przeszły intensywny i palący trening, a oto jego rezultat. Tiger Shark ugasił dziesięć pożarów. Mega Rex i Bigfoot stworzyli ultradestrukcyjny duet, razem zdobywając dwa punkty.
Wow!
A Demo Derby wskoczyła w płomienie, zdobywając dziesięć punktów i ostatecznie zwyciężyła w dogrywce.
Tak! Aha!
Sprawdźmy, jak poradzą sobie pozostali śmiałkowie.
Pamiętajcie, jest wiele sposobów na ugaszenie ognia. Doświadczony strażak wie, z którego skorzystać.
Tak, właśnie tak! Popatrz na to, nasza strażaczko! Zaraz wjadę w te beczki z piaskiem, które wylądują w ogniu i go zasypią! Przedstawiam pustynną burzę!
Odważny manewr, życzę powodzenia!
Bone Shaker! Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Nasz łobuz Bone Shaker startuje z przytupem. Wzbija się wysoko w górę.
Miasz i straż!
A oto nadchodzi pustynna burza! Czy będzie w stanie zgasić pożar? Piasek plus Bone Shaker równa się koniec gorących płomieni!
Bez dostępu tlenu pożar się nie rozwinie, dlatego Bone Shaker użył piachu, żeby zatrzymać ogień!
Buja!
Dzięki temu spektakularnemu rozwiązaniu Bone Shaker, mając piętnaście punktów, obejmuje prowadzenie! Ciekawe, czy Race Ace go pokona i pojedzie po zwycięstwo!
Ściganie to wyzwanie!
Słuchaj, Race Ace, pomyśl o wszystkich sposobach, które mogą...
Dzięki, Five Alarm, poradzę sobie. Stara dobra kaskaderka przypomni wam, kto tu jest mistrzem. Oto moja drabina!
Race Ace! Kolejny uczestnik kursu jest gotowy na spotkanie z ogniem. Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Zjazd po drabinie dodaje mu szybkości i potężnej mocy. Dzięki temu sieje przerażające zniszczenie, gasząc szalone płomienie raz na zawsze. Zobaczmy tę niesamowitą akcję jeszcze raz! Ogromna prędkość, styl i odwaga dają temu śmiałkowi monstrualną siłę. Widzicie te zgaszone płomyczki? Olśniewający występ wielkiego mistrza! Z dwudziestoma sześcioma punktami na koncie Race Ace brawurowo zdobywa sławę i szczyt!
Uhu! Teraz ty, gangster!
Mm, żeby wygrać, potrzebuję czegoś niezwykłego i klejącego.
Przecież ja już to mam!
Gangster, jesteś gotowy? Skup się porządnie, bo ogień to nie zabawa!
Nie martw się, koleżanko. Podłączyłem sobie ten guzik do gaśnicy, by móc postrzelać do tych smutnych bloczków gaśniczą pianą. <laughs>
Gangster! Dalej Hot Wheels! Nasz gangster wjeżdża prosto w swój czerwony przycisk. I niestety nie działa!
No dawaj! Czemu ty nie działasz? Dlaczego to się popsuło? Dlaczego się nie... Aj, cały się kleje.
Przed akcją zawsze sprawdzaj stan swojego wyposażenia albo skończysz w pianie!
Uuu, po bliskim spotkaniu z czerwonym guzikiem gangster nie zdobywa żadnego punktu. Tak mi przykro, więc obejrzyjmy ten moment jeszcze raz. Mógłbym to oglądać cały dzień, ale musimy ogłosić zwycięzcę.
Wszyscy wykazaliście się dzisiaj prawdziwym poświęceniem podczas walki z ogniem. Zmierzyliście się z nim i dokonaliście wielkich rzeczy!
Ale kto wygrał?
No, Ale muszę wam powiedzieć, że jest trak, który spisał się wyjątkowo. Ugasił dwadzieścia sześć pożarów. Nasz Race Ace jest zwycięzcą Szkoły Ratownictwa Przeciwpożarowego! Uuu, moje gratulacje!
Bułka z masłem! Ogień wcale nie jest straszny! Co to za dźwięk?
To jest prawdziwy alarm! Na torze wyścigowym turniej Tytanów utknął mały kotek! Szybko, Race Ace, to nie są ćwiczenia! Musimy ratować tego kotka! Jedziemy! Robi się gorąco!
Five Alarm obejmuje prowadzenie i przebija się przez bramę. Jedzie po łuku i mija linię mety. Five Alarm ratuje kociaka, a Race Ace zostaje wyrzucony z toru. Szybka reakcja wytrawnej strażaczki pokazuje nam, co oznacza prawdziwa akcja i jak sobie radzić z presją czasu.
Zapomniałeś chyba, co było na pierwszej lekcji, Race Ace. Zawsze bądź przygotowany!
Co za mruczące zakończenie Szkoły Ratownictwa Przeciwpożarowego! Ciekawe, co czeka na nasze traki w następnym programie z cyklu Tor testowy Droga do Pucharu Mistrza! Jesteśmy na wybrzeżu Kraks, dokąd Tiger Shark zabrał swoją monster ekipę! Spotkają tu nadzwyczajną ławicę groźnych rekinów olbrzymich oraz powalczą o Puchar Mistrza! Ale aby to wszystko mogło się wydarzyć, najpierw nasze traki będą musiały tu przetrwać! Na tej plaży raczej nie odpoczniecie! Będzie piach, będą wraki oraz zderzenia i zwarcia o potężnej mocy! Oto jest tor testowy, droga do Pucharu Mistrza! Wybrzeże Kraks, tutaj życie ma słony smak! Najlepiej opowie nam o tym dzisiejszy gospodarz Tiger Shark! Zaraz, Tiger Shark?
A to mój starszy braciszek! Hej, bracie!
Hejka, młody! Witajcie na wybrzeżu Kraks! Wszyscy już gotowi na przybrzeżną katastrofę?
No jasne! Znam to miejsce jak tył mojego błotnika!
To nie będzie spacerek po plaży, ale na tych z was, którzy przedrą się przez okrutny, piaszczysty brzeg, czeka rekinarium w opuszczonym akwarium! Ogromny zbiornik, w którym pływają groźne, legendarne, tajemnicze rekiny olbrzymie!
Co? Trzymasz tu rekiny olbrzymie? Mówiłeś, że ich tu nie ma! Chcę je zobaczyć!
Najpierw musicie zjechać w dół wybrzeżem Kraks tutaj do mnie. Tylko nie wiem, czy twoja ekipa, no i ty, dacie radę i od razu się nie potłuczecie!
Zaraz zobaczysz, bracie, ta plaża nas nie przeraża! Jazda! Ścigamy się do akwarium! Kto pierwszy na dole, ten drapieżnik, a pozostali to przekąska dla żarłacza!
Race Ace versus Megarex!
Zjeżdżaj mi z drogi, Race Ace! To jest moje spotkanie z daleką rodziną, kieł w kieł!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Mistrz Race Ace pędzi ostro w dół, Megarex podgryza kolegę! Już są na rampie! Niestety Race Ace zgarnie dziś tylko koronę drzewa. Co za upokorzenie! Zobaczmy to jeszcze raz! W tym czasie Megarex wpada w piach, ale jedzie dalej!
Warczeć i walczyć!
I oto nasz dzikozaurus z maską pełną piachu odnosi triumf!
Hej, ale to jeszcze nie koniec! A, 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 e, no dobra, to koniec. E, ktoś mi pomoże?
Warczeć i walczyć!
Megarex coraz bliżej wizyty u rekinów! Bigfoot versus Gangster! Dwa traki pojadą torem wyścigowym turnieju Tytanów przez sam środek wybrzeża.
Dawaj, Bigfoot, jedziemy na plażę!
Geniusza się nie popędza!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Bigfoot jako pierwszy przejeżdża przez bramę, ale zwabia krokodyla, który wyrzuca Bigfoota wysoko w górę! Gangster wygrywa, zdobywając puchar toru wyścigowego!
O, nie tak miało być!
Wow! Ktoś w końcu złapał nieuchwytnego Bigfoota!
Ta żywa legenda kończy niczym ryba zaplątana w gęstą sieć! Gangster sensacyjnie zwycięża i przechodzi dalej!
Woohoo! Wy sobie robicie ze mnie żarty! Wygrał gangster?
<laughs> A właśnie, że ja!
Tiger Shark versus Demo Derby! Tygrys czuje się świetnie na plaży, niestraszny mu piasek, bo to jego teren.
Zaraz pokażę braciszkowi, kto tu jest prawdziwym tygrysem!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Tiger Shark wybija się z rampy wysoko w górę!
Woo!
Tiger Shark przedziera się przez wrak statku i pędzi dalej!
Bój się bójki!
Wow! Demo Derby Uderza w rampę i wiruje bez opamiętania! Wow, co to jest? Jakaś podmorska bestia wyciąga macki i wyrzuca Demo Derby poza trasę! A ona rozbija zwartą grupę muszli!
To było straszne!
Przekroczył linię mety, Tiger Shark wygrywa!
Bój się bójki!
Demo Derby wpadła w łapy bestii!
Hej!
Tak jest! Widziałeś to, bracie? Ty nie potrafisz tak latać! Rekiny, jadę do was!
Dałeś czadu, młody!
Tiger Shark bezwzględnie wykorzystuje przewagę własnego terenu. Bone Shaker versus Five Alarm! Bone Shaker oraz Five Alarm już zaraz zmierzą się na torze wyścigowym i powalczą o spotkanie z rekinami olbrzymimi.
To nie będzie miła letnia przejażdżka po plaży!
Jeśli mam wygrać, muszę się porządnie skupić!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! I popędzili! Bone Shaker obejmuje prowadzenie! Widzieliście to? Oba traki przejeżdżają pułapkę, w którą wcześniej wpadł wielki Bigfoot!
Ktoś mi pomoże!
Tu potrzebny będzie pomiar fotokomórką! Kiedy Bone Shaker straszy i miażdży na drodze do zwycięstwa, strażaczka Five Alarm leci naprawdę wysoko i wpada z hukiem w rekinie zęby. Ale nie tylko ona lubi latać! Uhu! A co to za przystojniak? Bardzo dobrze wygląda w powietrzu, jeżeli mogę coś powiedzieć. Bone Shaker jako czwarty i ostatni trak melduje się przy rekinarium.
To jest! Miasz i straż!
Wybrzeże Kraks poturbowało nasze monster trucki! Race Ace na drzewie, Bigfoot wpadł w sieć, a Demo Derby mocno się potłukła. Pozostałe monster trucki zderzały się, obijały, wjeżdżały i przelatywały, żeby móc pooglądać niezwykłe rekiny olbrzymie w rekinarium w opuszczonym akwarium. I oczywiście wygrać Puchar Mistrza! Zapraszamy na kolejny odcinek, w którym traki spotkają się błotnik w płetwę z rekinami. To tor testowy Droga do Pucharu Mistrza! Dzień dobry bardzo, rybki i rybeczki! Jesteśmy na wybrzeżu Kraks i zapraszamy na jeszcze więcej nieprawdopodobnych wrażeń! Oglądaliśmy już monster trucki rywalizujące na plaży w nadziei na dotarcie do rekinarium, żeby zobaczyć legendarne rekiny olbrzymie oraz zabrać do domu Puchar Mistrza! Tylko cztery traki pokonały plażę, cztery pozostałe nie dały rady!
Au! Halko, czy ktoś mi pomoże? Ja tu ciągle siedzę!
Cztery dzielne monster trucki dadzą dziś z siebie wszystko, by udowodnić, jak bardzo szybkie, silne i nieposkromione są to maszyny. Ale olbrzymie szczęki rekinów nie dadzą o sobie łatwo zapomnieć. Te gigantyczne drapieżniki już czekają na posiłek. Kto skończy jako mistrz, a kto jako przekąska? Oto jest tor testowy! Droga do Pucharu Mistrza!
Wow! Hej, bracie!
Czekam na ciebie cały dzień, młody!
Jak ci się udało przeskoczyć nad rekinarium?
Bułka z masłem! Przejechałem przez ten rozklekotany, zdradliwy i chwiejący się most! Ominąłem wszystkie dziury i pułapki! Przechytrzyłem wielką płetwę oraz oczywiście ledwo uciekłem przed tymi głodnymi rekinami!
Dobra, rozumiem!
Nie mamy szans!
No dalej, głupiki! Jedziemy! Bój się, bójki!
Tiger Shark!
Już przelatuję na twoją stronę, bracie!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Tiger Shark nabiera prędkości, ale wygląda na rozproszonego.
Wow, patrzcie na te genialne szczęki! Co za zębiska! Wow, wow!
Wow, Tiger Shark obrywa ostrą płetwą w błotnik! Niestety lokalny bohater zaszokował wiwatujący tłum niespodziewanie odpadając z zawodów!
Wow! Ha! Ej, tu jest całkiem fajnie, podoba mi się! Nareszcie mogę się z bliska poprzyglądać tym niesamowitym olbrzymom! Rekinofakt! Rekiny mają największe mózgi spośród wszystkich ryb! Właśnie tak!
Wow, jakie ciekawe! Gdy już wiemy o nich co nieco, czas na przedstawienie kolejnego zawodnika! Mega Rex! Wygląda, jakby ktoś poustawiał barierki, żeby przejazd był bardziej bezpieczny.
Zaraz pokażę tym żarłaczom, jak wygląda prawdziwy drapieżnik.
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels!
Walczyć i walczyć!
Dikozaurus miażdży wszystkie bramki, jakby były zrobione z papieru! Ale zbacza z kursu, wpada na skały i jest zablokowany przez płetwę! Chyba jednak przejedzie i... Nie! Wpadnie! O, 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 wygląda na to, że nasz drapieżnik jednak wleciał w dziurę po innym drapieżniku! I pędzi na spotkanie z daleką rodziną, ale będzie imprezka!
Zanim się dogadają, wyschnie cała woda w tym basenie! Rekinofakt! Większość rekinów ma pięć rzędów zębów, ale niektóre gatunki mają ich aż pięćdziesiąt!
Chyba czas już wyłowić skamieliny i wyciągnąć Megarexa z akwarium! Rodzinna wizyta poprawiła nieco ich relacje, ale on nie powiedział ostatniego słowa!
Wrzuć mnie do nich, ja chcę do nich!
A!
W tym czasie na wybrzeżu Kraks Race Ace wciąż próbuje wydostać się z korony drzewa.
Halo? Czy ktoś mi pomoże? Hej! Hej tam! Hej, mewy! Do was mówię! Yy, możecie mi pomóc? Aaaa! Fuj! Ptasia kupa! Nie pomagacie mi! Ach! Niech mnie ktoś w końcu zdejmie z tego drzewa!
Jej, nie musisz się aż tak awanturować. Dobra, trzeba go stamtąd zdjąć. Five Alarm, jakiś pomysł?
Jasne, starszy bracie Tiger Sharka. Możesz poskakać, żeby Race Ace spadł?
Robi się!
Au! Au! A! Stój! Nie!
To chyba nie zadziała!
Hmm, a może wszyscy spróbujemy?
A! Au! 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 Przestańcie! Wymyślcie coś innego!
Jakoś sobie poradzą. Następny zawodnik to Bone Shaker.
Rekiny są coraz bardziej wściekłe, posmakowały już traka i chcą więcej.
Zdaje się, że Mega Rex doprowadził rekiny do szału żerowania. Rekinofakt! Wiecie, że rekiny połykają powietrze, żeby móc się unosić na wodzie, kiedy nie płyną? Domyślacie się, jak pozbywają się powietrza? Tak jest! Rekinie gazy! <laughs> Nieźle, kuzyni!
Ten monster truck ma apetyt na miazgę!
Miaści straż!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Nasz łobuz demoluje stertę ogromnych głazów! Jest nie do powstrzymania! I unika spotkania z płetwą! Bone Shaker zmierza do celu! O nie! Zostaje potężnie ochlapany przez rozwścieczone rekiny! Trochę jak chlap i straż! Ten trak przyjmuje przepotężny cios! Poprosimy o powtórkę! Zdaje się, że tym razem ściana wody była najgroźniejsza! Rekinarium w opuszczonym akwarium jest teraz naprawdę niebezpiecznym miejscem! Czy nasz ostatni zawodnik uniknie losu swoich poprzedników? Gangster! Gangster przejechał przez wybrzeże Kraks bez problemu! Ale czy uda mu się ustrzec przed kąpielą w akwarium?
E, kąpielą? Ale, ale ona przecież zmyje mój cenny brudek! Gangster nigdy się nie kąpie!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Zielony narwaniec wjeżdża prosto w rekinową ścianę wody! Ależ jest skupiony!
Nie dotknij wody, nie dotknij wody, nie zamocz się, uważaj!
Gangster omija strefę rozbrysku, która zatopiła Bone Shakera! Ale czy ucieknie przed płetwą, która dosięgła Tiger Sharka? O, już jest poza zasięgiem upiornie ostrego ostrza! Jest niesamowity! Została jeszcze tylko rekinia wyrwa! Gangster bardzo mocno odbija się od rampy! Czy to wystarczy?
Żadnej kąpieli!
Zahacza kołem o ząb, ale koziołkuje do mety! Gangster przedostaje się na drugą stronę i zwycięża!
Woohoo! I kto jest górą? Bo nikt nie może zmusić gangstera do kąpieli! Nawet jakieś olbrzymie rekiny!
Rekinofakt! Niektóre rekiny potrafią wyskakiwać z wody, tak jak to robią wieloryby. Żarłacz biały potrafi wyskoczyć trzy metry w górę. Wyobrażacie sobie to?
Jesteście pewni, że się uda?
Tak! My ciągniemy to drzewo, a ty z niego zeskakuj!
Dziękuję wam. Doceniam waszą pomoc.
Ile wytrzyma ta kalina?
A?
Moje gratulacje, gangster! Nie przestraszyłeś się rekinów olbrzymich i wygrałeś tę rundę na torze testowym!
Dziękuję, dziękuję! Przede wszystkim dziękuję mojemu
Co ja bym dał za jeszcze jedno spotkanie z rekinią rodzinką?
Ej, uważaj!
Rekinofakt! Rekiny jedzą ryby, foki, ptaki morskie oraz, jak się okazuje, pojazdy Hot Wheels Monster Trucks!
Kochani, to przecież tylko ja!
Ej, zabieraj te zęby, kolego!
Ehem, jak już mówiłem, chcę podziękować Błotku na całym świecie. Bez niego to
I to wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Determinacja gangstera, by się nie wykąpać, dała mu zwycięstwo, a jego ekipa wylądowała w rekinarium jako drobna przekąska. Ale kto zostanie ostatecznym mistrzem? Oglądaj nas, bo to jest tor testowy Droga do Pucharu Mistrza!